Elo w tym filmie macie konkurs na rapę Boxa, zostawcie suba, lajka like i koma z swoim nickiem I napiszcie hashtag powrót. od razu też serduszko I wyniki z poprzedniego odcinka macie też w komentarzu przypiętym, także zgłoście się ziomek na Discordzie Lub na serwerze do mnie Pozdro... Siemano Siema widzowie, z tej strony Łoterek W tym filmie pokażę wam najbardziej szalonego trapa na rapy.pl Nikt praktycznie nie wie o jego istnieniu Mniejsi gracze może o nim tylko wiedzą I jest to pustynia Chodzimy tutaj na dół, musimy zbagować Elytrę i wratujemy do niego. Taką się prezentuje, tym mamy kratkę. E, możemy tutaj komuś zrobić Nemosa, tak zwanego. E, tutaj gracze możemy wciągać sobie na krateczkę. Ale zobaczcie to już w dalszej części filmu, jak zabijamy najlepszych graczy, najbardziej wystakowanych. Także oglądajcie film do samego końca, bo będziecie tam mieli hasło, które musicie przepisać, aby wygrać fajną nagrodę. Także do zobaczenia i elo nie... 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 Om, tak. Mamy go, sklękają go i murować... Ty teraz murować, ja zabijam to 3 Ja wam mówię kiedy bab. mam je 34 ja, ja mam plecak Nie jest Tylko nie Ale ja chcę w go bo on stoi na... Kręci. Ej, ja się wbiłam... Dalsze się wbiły, dalsze się wbiły Dobra, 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 chodźcie tu, chodźcie tu Chodźcie cofa, zabijemy Redem radę. Ja jestem Chodźcie, zabijam go, zabijam Buffa włączcie, buffa włączcie Przejąć Dobra, daj bić, daj bić...

Nie, bo to, to ci nie. Nie, nie, nie. Mów kiedy? Dobra. Teraz. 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 ja to. Zabiję. Nie Teraz. Wyleci, nie, wyleci, nie, wyleci. No, nie Nie Teraz. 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 I teraz co mamy z jego? 3, 2, 1, mieć lewandowskiego, pozdro lewy. Po, nie, nie, nie Chcę, żeby przecież jeden dorsi i kopię. Ale więcej nie ma su prawie. Dacie, dacie, dacie buffa. Ej, nie zabijajcie tych się. rycerzy. Oni będą knokać tych ludzi, Za nie zabijajcie rycerzy. Love no love plan. No, Jak on się. Ja nie siłkę, więc... Nie to wiem. To. Oni zostawią kolegę chyba. Dor dor dorszy, dor dorszy, dwudziastka wlazi. Nie dajcie jej, nie dajcie jej. O, może być kusza? ja mam no. ja mam ja się Nie wchodź, nie chodźcie, nie wchodź, nie takuje nie stakuje nikt. No, pop. Potem. Nice. Włażą, będą chcieli Znaleźliśmy? No. Nie, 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 nie? Sam, sorry. A bo mam chyba niską wiesz? Ej, tu. Nie, to działa ogólnie. Ale z z ciebie, bo Czekaj. A? Do kucia ciebie było. A A może? A Ej, A może? A może? A może? A nic, Nie, nic. Nie, nic, yeah. nie nic, A może? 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 A może?

Trzymam dorsza, zabiłem, Stevea zabiłem. z dorsza. I, czyli, czyli I, teraz ci no spamię na. Idź stąd, idź stąd, to... idź stąd. Tym nie mogę wyjść, nie, nie mogę wyjść. Nie stakuję, nie stakuję, nie stakuję łoterek. Knokam ci na dół. knokam, knokam. Nie pójdę na do, na na Nice, rozwalam ci ten bender, rozwalam ci. wam wszystko tutaj. Dobra, dead dno. Masz tak nie ma to